Witam serdecznie. Zacznijmy od mocnego uderzenia. Posłuchajmy utworu przez około minuty.
Recognize this?
Yeah, that's Don't Stop Believing by Journey. And the cast of Glee.
Yeah, there's a few more songs with the same chords. Check it out.
My life is brilliant, my love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. Can you practice what you preach? Won't you turn the other cheek? Forever young, I wanna be forever young. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you if I could. Then I would. I'd go wherever you will go.
Sketch, którego Państwo wysłuchali, grupy Axis of Awesome, polega na tym, że zaśpiewano 40 popularnych piosenek do akompaniamentu złożonego z tych czterech akordów, które mogą Państwo tutaj zauważyć. Cztery te same akordy i grane w tej samej dokładnie kolejności, 40 przebojów. Zawsze, gdy mamy do czynienia z podobieństwem utworów, no tutaj niewątpliwie możemy taką obserwację zrobić. Już blisko mamy stąd do zarzutów o plagiat. Tutaj autorzy tej kompilacji, ich takim puentą tego sketchu jest stwierdzenie, że tylko tyle trzeba, by zostać gwiazdą, czyli tylko cztery akordy wystarczą, żeby zostać gwiazdą. Czy stąd można wyprowadzić wniosek, że muzyka popularna opiera się na plagiacie? My prawnicy, czy wszyscy właściwie, powinniśmy sobie zadać pytanie, czy takie cztery akordy, czyli taki schemat harmoniczny jest elementem chronionym utworu muzycznego. A właściwie dlaczego nie zadać pytania szerzej? Jakie elementy utworu muzycznego są chronione, a jakie nie są chronione? Przecież korzystanie z elementów niechronionych jest dozwolone. Tutaj nie ma miejsca wtedy żaden plagiat. Dlatego postawienie tej granicy między chronionymi elementami a niechronionymi jest właściwie punktem wyjścia do każdej analizy dalszej prawnej.
Teoretycy muzyki opisują utwór muzyczny za pomocą tak zwanych elementów dzieła muzycznego. Prawnicy też mogą skorzystać z tej koncepcji i zastanowić się, jakie elementy dzieła muzycznego są chronione i w jakim zakresie. Takimi podstawowymi elementami są melodia, rytm, harmonia i kolorystyka. Z uwagi na to, że mamy ograniczony czas, skupię się tylko na niektórych aspektach i tylko na dwóch z nich, czyli na melodii i na harmonii. Melodia. Zazwyczaj zarzuty plagiatu dotyczą podobieństwa w linii melodycznej utworów. Ale trudno mówić o muzyce bez odwołania się do konkretnych przykładów, dlatego przenieśmy się do opery mleśnej do 2007 roku, kiedy zespół Feel odniósł bardzo spektakularny sukces, wygrywając wszelkie nagrody na Sopot Festiwalu. Tuż po festiwalu zarzucono zwycięskiej piosence, że jest to plagiat piosenki Carly Simon. Posłuchajmy fragmencików dosłownie krótkich obu utworów. Najpierw zespół Feel
Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Pytam siebie, czym jest.
i Carla Simon.
Baby sneezes, mommy pleases, daddy breezes in.
Melodie są niemal identyczne. Dlatego zadajemy sobie pytanie, plagiat czy nie? I konkretnie, czy ten fragment melodii Carly Simon możemy uznać za element chroniony utworu muzycznego, czy nie? Czy korzystanie z niego jest dozwolone? A właściwie to, jaki odcinek melodii jest chroniony? Często mogą Państwo usłyszeć w tym kontekście kryterium ilości sekund albo ilości taktów, ale prawo autorskie nie posługuje się kryterium czasu jako kryterium ochrony utworów. Prawo autorskie posługuje się właściwie głównie przesłanką działalności twórczej o indywidualnym charakterze. Więc musimy sobie zadać pytanie, jaki odcinek melodii jest na tyle twórczy i indywidualny, żeby mógł podlegać ochronie. Moim zdaniem jest to odcinek, który można powiedzieć, że stanowi taką skończoną myśl muzyczną. A jak to rozpoznać? Kiedy zaczyna się, kiedy kończy myśl muzyczna?
Poznajmy to po rozkładzie napięć, kiedy mamy nabudowanie napięcia i rozładowanie. Pytanie, odpowiedź. Pomocna, możemy tu odwołać się do mowy. Każdy wyczuwa, gdzie zaczyna się zdanie i gdzie zdanie się kończy. Tak samo słuchacz muzyki orientuje się intuicyjnie, gdzie zaczyna się myśl muzyczna i gdzie ona się kończy. Dlatego możemy powiedzieć, że granice myśli muzycznych to będą granice chronionych fragmentów melodii, a z tego wypływa prosty wniosek, że fragment myśli muzycznej to jest element niechroniony, czyli taki, z którego możemy korzystać dowolnie. Ale są wyjątki od tej zasady. Nie wszystkie myśli muzyczne są chronione. Niektóre nie mają twórczego, indywidualnego charakteru. Dlaczego? Ponieważ są zbudowane ze struktur zamkniętych, czy takich, które są powszechnie stosowane. Takie struktury jak gamy, rozłożone akordy, czy podstawowe składniki akordów, ale tylko takie, które są oparte na powszechnie stosowanych schematach harmonicznych. One nie mają twórczego, indywidualnego charakteru, więc nie są to elementy chronione. Takie myśli muzyczne nie są chronione. Dlaczego? Istnieje bardzo duże ryzyko nieświadomych powtórzeń takich myśli muzycznych. I to jest taki bardzo, bardzo mocny argument. Wróćmy do piosenek, do przykładu. I wróćmy do pytania, czy ten fragment piosenki Carly Simon to był plagiat, znaczy czy Phil popełnił plagiat, czy nie? Jak Państwo myślą? Plagiat czy nie? <laughs> To, bo kończy mi się czas, chciałabym go wykorzystać. Zapraszam do dyskusji po wykładzie. Bardzo, bardzo chętnie porozmawiam. Natomiast kończąc, ja oczywiście uważam, że to nie jest plagiat. Dlaczego? Ponieważ ten motyw, który stanowi podstawę myśli muzycznych obu utworów, to jest opisany dźwięk podstawowy akordu. I w nim nie ma nic twórczego i oryginalnego. Ta myśl po prostu nie jest oryginalna, nie jest twórcza i ją pewnie, gdybym dobrze poszukała, to bym ją znalazła w wielu innych utworach. Dlatego jak najbardziej nie, taka myśl muzyczna nie jest plagiatem. Ale za chwilkę zapraszam po... <laughs> Będzie chroniona myśl muzyczna, nawet jeżeli jest zbudowana z gam, nawet jeżeli jest zbudowana z rozłożonych akordów i podstawowych składników akordów, jeżeli opiera się na twórczej harmonii. I to jest znacząca różnica. Też poznajmy przykład. Tutaj utwór bardzo dobrze znany Jana Sebastiana Bacha. Pierwsza myśl muzyczna jest oparta, słyszą Państwo, rozłożone akordy. Jest schemat harmoniczny, oczywiście powszechnie stosowany, taka myśl muzyczna nie jest chroniona. Ale dalej, pomimo że mamy rozłożone akordy, mamy twórczy schemat harmoniczny. I to powoduje, że taka myśl muzyczna będzie chroniona pomimo wykorzystania struktur powszechnie stosowanych czy struktur po prostu zamkniętych.
Możemy chwilę posłuchać. Ten utwór Jana Sebastiana Bacha posłużył innemu kompozytorowi jako akompaniament do melodii Ave Maria. Też Państwo na pewno ją sobie kojarzą. I teraz możemy się jeszcze szybciutko zastanowić, jak to jest z harmonią, to znaczy, czy to jest element niechroniony, czy chroniony. Właśnie, powracając do tych czterech akordów. Według mnie taki schemat akordowy nie jest elementem chronionym, bo jest pewną ideą. A idea, jak wiemy, w prawie autorskim nie jest chroniona, jest dopiero chroniony konkretny sposób wyrażenia idei. Czyli dopiero konkretne wyrażenie dźwiękowe tych akordów będzie podlegało ochronie jako element chroniony, czyli twórczy, indywidualny w granicach myśli muzycznych. I tutaj kolejny przykład. Ten utwór jest dokładnie zbudowany w tych samych czterech akordach, które mieliśmy w pierwszym utworze, ale zostały twórczo wyrażone te akordy.
How long will I slide or separate my side?
Podsumowując, nawet jak mamy identyczną melodię, nie zawsze mamy do czynienia z plagiatem. Nawet jeżeli utwór jest oparty na takim samym, identycznym schemacie akordowym, nie oznacza to, że doszło do naruszenia czyichś praw autorskich. Cztery akordy. Na czterech akordach można zbudować 40 przebojów. Powróćmy do pytania, czy to jest powód, żeby mówić, że muzyka rozrywkowa jest banalna, tak? Dla mnie nie jest to dowód na to. Dla mnie to jest dowód na to, że nawet takich czterech akordów, na takich czterech akordów można twórczo, indywidualnie zbudować wiele, wiele oryginalnych melodii. A są kompozytorzy muzycy popularnej, którzy znają więcej niż cztery akordy. Dziękuję bardzo.